Dobry wieczór, good evening. Ekscelencjo, panie ambasadorze, szanowni państwo, jest mi niezmiernie miło powitać wszystkich, którzy tak licznie przybyli po zakończeniu sezonu kąpielowego tutaj do naszego centrum na wernisaż niezwykłej wystawy, wernisaż wystawy grupy Bloomsbury, brytyjskiej bohemy kręgu Virginii Woolf. Jest mi niezmiernie miło powitać obecnego dzisiaj z nami pana ambasadora Ricka Todda, brytyjskiego ambasadora w Polsce. Bardzo gorąco witam pana ambasadora.
Kontakty między Wielką Brytanią i Polską są bardzo stare, ma 1000 lat i jestem 56. ambasadorem brytyjskim w Polsce. I ten Bloomsbury Group Exhibition jest dla mnie bardzo dobry możliwość ukazywać Polakom coś innego w Wielkiej Brytanii. To nie jest bardzo znany, ale to jest bardzo interesujący i mam nadzieję, że kiedy Państwo mają możliwość zobaczyć wystawę, będą zgadzać ze mną, że to jest interesujący ludzi, interesujący kraj i że oni mieli jakieś znaczenie, które był nie tylko brytyjski, europejski, możemy powiedzieć. Chciałbym powitać wszystkich, bardzo przyjemny wieczór i interesujący czas w wystawie. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję. Chciałbym teraz zaprosić brytyjskiego kuratora naszej wystawy, pana Tony Bradshaw.
So what was Bloomsbury? What did it achieve, and why are we interested in it today?
Czym właściwie było Bloomsbury? Co osiągnęło?
In essence, the Bloomsbury Group was a fairly small, informal group of writers and painters who, in the early years of the 20th century, stood for everything that was progressive.
Dlaczego to jest takie interesujące dzisiaj? Była to mała grupa nieformalna przyjaciół, pisarzy, artystów,
Before the First World War, they introduced post-impressionist art into Great Britain, and after the war, they introduced the writings of Sigmund Freud.
bardzo jednak postępowych na pierwsze lata XX stulecia. Wprowadzili postimpresjonizm, sztukę postimpresjonizmu do Wielkiej Brytanii jeszcze przed I wojną światową, również pisma Zygmunta Freuda.
Through Virginia Woolf and E.M. Forster, they transformed the novel, and through Lytton Strachey, they revolutionized biography.
Przez książki napisane przez Virginię Woolf
And Maynard Keynes was to alter our concept of economics, making it an art rather than a science.
i A.M. Forstera, przez biografię Lyttona Strachey zrewolucjonizowali zarówno sposób pisania biografii, również przez ekonomistę Maynarda Keynes.
Above all, quoting Michael Holroyd, they replaced Victorian values with a new creed that encouraged sexual tolerance and religious skepticism, placed self-fulfillment before self-advancement, and valued art and philosophy more than action and politics.
Chciałbym tutaj powiedzieć, że jest to wystawa, która buduje następne, następne mosty pomiędzy kulturami. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję. Proszę Państwa, mam nadzieję, że z wyrozumiałością przyjmiecie Państwo nasz sposób upamiętnienia intrygi.
Thank you very much.
Intrygi zorganizowanej między innymi właśnie przez Virginię Woolf, jej brata i malarza Duncana Granta. Bo dokładnie 100 lat temu członkowie grupy Bloomsbury przebrali się za poselstwo z Abisynii i przekonali marynarkę jej królewskiej mości do uroczystego zaprezentowania pancernika o nazwie Dreadnought. Stąd znany skandal polityczny, incydent, który przeszedł do historii pod nazwą Dreadnought. Pamiątkową fotografię wykonaną w związku z mistyfikacją możecie Państwo oglądać w galerii MCK, a gdyby ktoś chciał powtórzyć fotografię, to rozumiem, że dzisiaj wieczór jedyna okazja. Bo Bloomsbury to również próba zbulwersowania statecznych mieszczan, to próba przełamania tego balastu wiktoriańskiej tradycji i wiktoriańskiej moralności. I w tym sensie myślę, szukając, panie ambasadorze, jeszcze drugiej obok kiełbasy analogii, myślę, że Stanisław Przybyszewski i nasi skandaliści przełomu XIX i XX wieku no, podobnie próbowali właśnie tych statecznych mieszczan tu w Krakowie od czasu do czasu prowokować i bulwersować. My dzisiaj nie chcemy Państwa bulwersować i prowokować i nim zaproszę wszystkich do obejrzenia tej niezwykłej wystawy, chciałbym raz jeszcze bardzo gorąco podziękować. Po pierwsze kuratorom, pani doktor Monice Rydygier i panu Tony Bradshaw. Aranżacja plastyczna, a jaka to Państwo się za chwilkę przekonacie, oraz cała oprawa graficzna katalogu i wszystkich druków towarzyszących wystawie, a także plakatów na mieście, to pan Rafał Bartkowicz. Dopiero w ostatnich dniach zrozumiałem, na czym ta wielka wizja pana Rafała polegała i mam nadzieję, że Państwo też zrozumiecie, a nawet się Wam spodoba. A teraz, jeżeli pan ambasador pozwoli, rozumiem, że możemy ogłosić wystawę za otwartą i zapraszam gorąco Państwa wszystkich do galerii. Panie ambasadorze, the exhibition is open.
Match the dates, names, and
We're waiting for Henrietta. No, we are waiting. Right, I'm sure she'll slip away and let
No, he's collecting empty glasses.
I wtedy wiadomo, że to już takie doświadczenia miałem, drukarnie wtedy też.
No i tak.
Ona teraz się nauczyła, jak mówię, no ale już powiedziała swoje zdanie.